Jak pan to robi, panie komendancie, że tak pan sukcesywnie w tak krótkim odstępie czasu zwiększa tabor dla naszej komendy?
Tabor samochodowy Komendy Powiatowej Policji we Włoszczowie na dzień dzisiejszy liczy 20 radiowozów. Stojący obok tutaj Volkswagen Transporter T6 jest drugim radiowozem w tym roku, w całości sfinansowanym z środków rządowych z programu modernizacji służb mundurowych. Na przełomie roku 2018 i 2019 tabor komendy wzbogacił się również o dwa radiowozy hybrydowe marki Toyota Auris. Plany na rok obecny to jeszcze zakup dwóch kolejnych radiowozów, jednego oznakowanego, jednego nieoznakowanego, współfinansowanego ze środków samorządowych.
Do czego będzie wykorzystywany ten pojazd?
Ten pojazd będzie użytkowany przez służby prewencyjne, przede wszystkim do patrolowania naszego powiatu, jak również do doprowadzania osób do zakładów karnych, do aresztów śledczych.
Ile on kosztował?
Samochód kosztował około 200 tysięcy.
Panie wojewodo, to drugi pojazd w ciągu bardzo krótkiego okresu czasu, ponieważ w maju dotarł do komendy pierwszy pojazd Volkswagen Caddy. To drugi pojazd finansowany ze środków budżetu państwa.
Nie ukrywajmy, że środki, które są w ramach modernizacji służb mundurowych, bardzo pomagają, jeżeli chodzi o wyposażenie, doposażenie jednostek w nowy sprzęt. Włoszczowa jest takim sztandarowym przykładem. W tym roku to już drugi pojazd, tak jak wspomniał pan redaktor, ale miejmy świadomość, jaka poprzeczka została ustanowiona w skali naszego całego województwa, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo. To właśnie Włoszczowa jest liderem i tutaj osiągnęła ten sukces, a mianowicie uzyskała nagrodę Koziołka. I chcąc utrzymać ten poziom, no to szanowni państwo, musimy doposażać właśnie tutaj komendę właśnie w takie pojazdy. Cieszę się, że wraz z tymi pojazdami, które zostaną nabyte w tym roku ze środków samorządu terytorialnego, w sumie to 20% pojazdów będzie nowych, jeżeli chodzi o tabor naszej policji włoszczowskiej.